Dzień dobry, Mirosław Maziarka, Agro Smart Lab. Dzisiaj jesteśmy w gospodarstwie Pawła Kalickiego.
Dzień dobry.
Jaka miejscowość?
Filipowice, koło Zakliczyna, przy, koło Nowego Sącza, tak.
Niedaleko. Czy tam niektórzy, niektórzy myślą tak. Eee, Pawle, jakie masz duże gospodarstwo i od kiedy lat, od kiedy uprawiasz?
Ja prowadzę gospodarstwo już od dwudziestu chyba ośmiu lat, prawie trzydzieści lat. Gospodarstwo jest tutaj, gdzie jesteśmy, ten obiekt ma ponad dwa hektary. Mamy jeszcze jedno stare, mniejsze gospodarstwo, na którym teraz przeszliśmy, zmieniliśmy produkcję na truskawkę. Też ze względu właśnie na rzeczy, które będziemy o, tam później mówić o nich.
Koszty.
Tutaj jest ogórek uprawiany w tym roku na hektar jest ogórka gładne, gładkiego Quintusa i hektar jest kolczastego, czyli grunta S V trzydzieści pięć. Także te, i testujemy, która z, z upraw będzie bardziej ekonomiczna.
Z Pawłem poznałem się jesienią ubiegłego roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ania Wize, szefowa portalu Pod Osłonami, zadzwoniła do mnie i mówi, że jest taki jeden producent, który trochę ma problemów z chorobą szalonych korzeni i czy przypadkiem moglibyśmy spróbować coś podziałać z kwasem podchlorawym w tym temacie. Pawle, to powiedz najpierw, kiedy, od kiedy się zaprzyjaźniłeś z tą chorobą?
No to było już pięć sześć lat temu, od kiedy no, zachciało mi się kupować rozsadę, bo do, do tej pory robiliśmy sami rozsadę i teraz nadal robimy sami. No, staramy się pozbyć tej choroby, nie jest to już takie proste, nie wiadomo gdzie zalega ani dezynfekcja, ani wymiany podlewań, tego wszystkiego na razie nie bardzo nam pomagają. Testowaliśmy już później różne środki. Na początku się wydawało, że to nie ma wpływu na plonowanie w pierwszym, drugim roku. Jakoś to tam dawaliśmy radę, ale no tamten rok już przechylił szalę, mimo...
Czy ostatnie gdzieś dwa lata, tak?
Tak, tak, od dwóch lat tak, jest z roku, zresztą tak naprawdę z roku na rok jest coraz gorzej, bo coraz wcześniej spada plon i coraz wcześniej musimy kończyć produkcję, bo największy wpływ na rozwój tej choroby ma pogoda.
To jakie spadki spod plonów miałeś? Tak.
Pogoda i, i ona jak tylko dostanie sygnał do zbyt dużej wegetatywności, no to roślina wtedy prze, przechyla szale i się tak, i nie ma zbiorów, zbiory spadają.
I nie idzie w ogórek.
Już tak jak dawniej normalnie zbieraliśmy o tej porze, no to przez ostatnie lata można powiedzieć, dogorywaliśmy i trzeba było podjąć decyzję o y, likwidacji.
Kończyło się. Coś szukać. Jesienią my wzięliśmy od Pawła kostki zainfekowane chorobą szalonych korzeni i sprawdziliśmy u siebie w laboratorium, czy ten kwas podchlorawy działa. Okazało się, że rzeczywiście poza tym ładnie zabije, hamuje. Paweł, ty zrobiłeś w ubiegłym roku na, tylko na początku takich testy, żeby sprawdzić, czy nie ma toksyczności dla roślin.
Tak.
Jakie tam stężenia dałeś?
No, nawet były testy od, od pół procenta do dwóch i pół procenta, to tylko że na pomidorze.
Na pomidorze, tak, bo to była druga pomidor.
Na pomidorze i nie było żadnych problemów z tym, przez to zdecydowałem się właśnie, żeby na wiosnę tak, na ogórka, bo już
I nie wyszło tam nic, nie? W tym roku przetestować. I kiedy posadziłeś tu w tym roku te ogórki?
tutaj ogórki były siane na dwudziestego siódmego grudnia z własnego wysiewu, z własnej mrożarce. No i po dwudziestu jeden dniach wysadziliśmy, czyli gdzieś koło piętnastego stycznia były sadzone na miejsce stałe, później niż przy, w tamtym roku.
Czyś.
No ale to właśnie też ze względu na to, że próbujemy i przesunąć termin, spróbowaliśmy zmienić odmianę tak samo, żeby, żeby jak najbardziej e, wpłynąć na, tak, no, wpłynąć na tą chorobę.
Koszty. Ekonomicznie, nie?
No i, i od początku próbujemy tutaj dozować e,
A też na chorobę. Tak, bo to w tym, na tym areale dozujemy kwas podchlorawy Agro E C.
podchlorawy
W drugiej części masz ogórka, powiedzmy tego gruntowego, który był dwa tygodnie później chyba posadzony, tak?
gruntowego, tak. Trzy tygodnie później.
Trzy tygodnie. Tam nie stosowałeś żadnej dezynfekcji?
Nie stosujemy tam żadnej, znaczy dezynfekcje były, ale nie stosujemy tam kwasu podchlorowego.
Później, tak. Powiedz mi, bo za chwilę dojdziemy, jakie tam stężenia różne, co robiliśmy. Reasumując, czy jest jakaś nadzieja w tym, żebyśmy z tym agroecą, tym kwasem podchlorowym mogli trochę pomóc? Jak, jak, to, jak ty to oceniasz potencjał?
Wygląda na to, że tak, bo to, co zauważyłem od początku, w miejscu włożenia kapilara do kostki, gdzieś w obrębie dwóch, trzech centymetrów widać, że to działa, że to wypala tak, nawet łącznie z, z glonami, łącznie z ten korzeń nie wychodzi po kapilarze do góry i nie zabetonowało jak gdyby tego kapilara.
Tam nie ma w ogóle tego. A to był taki problem wtedy?
Tak, nawet potrafiło wejść do, do wężyka, potrafił po kapilarze ten korzeń iść do góry i jak ja to mówię, zabetonuje kostkę i cała woda rozlewała się dookoła. Teraz w tym roku tego nie widać i kostka po prostu woda wchodzi w kostkę. Tutaj w miejscu, gdzie jest włożony kapilar,
Czysto jest.
jest czysto, do tego nawet, że, że nawet te glony nie, nie są zielone, tylko widać, gdzie, że ten kwas podchlorowy był dozowany.
Bo da, tak, na początku dawaliśmy półprocentowy, bo tam właśnie się obawiałeś, czy nie będzie jakichś uszkodzeń.
Tak, no same nowości, koszty, <laughs> jak wszyscy wiedzą, są olbrzymie, a w tym roku szczególnie no, nie można błędów popełniać i ryzykować, bo no, Wiadomo, czym to się mogłoby skończyć.
Ryzykować. Podawaliśmy co tydzień rano, bo ja tak kiedyś zaleciłem, żeby rano, kiedy myśleliśmy, że jak będzie transpiracja, to roślina tak. mocniej pociągnie gdzieś przez miesiąc, ale okazało się, że jednak ten pojawia się ten.
Tak, nie, no wszystko, wszystko tak. Tutaj też działało, tylko że stwierdziłem, że może jeżeli mamy dezynfekować bardziej, to może lepiej zrobić to po południu, żeby ta, ten kwas podchlorawy został na kapilarze, żeby został w kostce u góry, żeby tutaj zabezpieczyć, żebyśmy go nie zdążyli wypłukać, bo samo to, że my go tutaj przelejemy tą kostkę przez dzień, gdzie tam można podawać na dwa trzy podlewania i później znowu przelewy idą duże i wypłuczemy to.
Tu ciekawe właśnie.
No, działa to?
Bo to jest inny sposób, troszeczkę, ja przepraszam, wtrącę się słowo, bo my mamy wiele już informacji zwrotnych, nawet i od największych producentów, że podając jednak od rana do południa, ale na takie choroby w pomidorach jak pseudomonas czy rak bakteryjny, to my musimy wyżej go podejść z tym kwasem, a tutaj nie trzeba.
Tak, tak. Do, te, do tego tak. A tutaj nie, bo tutaj stricte ważymy, walczymy z korzeniem w kostce.
Korzenie.
I
I później, później zobaczyliśmy, że nie jest do końca i dodaliśmy dwukrotnie większe, czyli półtora procentowe.
tak, drugie tyle. Tak, półtora, nic to krzakom nie zaszkodziło, nie widać jakichś ubocznych efektów. Zbiory do tej pory są na przyzwoitym poziomie.
No właśnie, bo jak patrząc na ten, jesteśmy prawie koniec maja i jak na tą porę jest trochę tych ogórków.
Tak, tak. Koniec maja i, i jest nadzieja, że, że idziemy w dobrym kierunku. Że może, że może to pomoże, bo nic innego naprawdę nie pomaga.
Na razie.
Już naprawdę pytałem wszystkich, łącznie z Holendrami, łącznie z jakimiś tam innymi branżami. No nikt nie ma sposobu na, na walkę, tak.
No nie jest łatwo na tą pro problemem. My tu dzięki Pawłowi właśnie testujemy różne stężenia fazy. Generalnie próbowaliśmy co tydzień, żeby też koszty ograniczyć, no bo tu, tu nie chodzi o to, żeby pomóc, a, a, a znowu zajechać finansowo.
Tak.
I patrząc na to, jak teraz dawaliśmy półtora procentowo, to już jest lepiej, ale u Pawła mamy jeszcze jeden problem, który możliwe, że będzie u wielu producentów, a mianowicie my badamy, jeśli dozujemy, to mierzymy takim fajnym urządzeniem prostym, tak zwanym O R P Redox, potencjał właśnie utleniania, zabijania i my dajemy, że tam miało być powyżej siedmiuset miliwoltów, czyli jakiś problem był, że nam zjadało ten kwas podchlorawy. Ja myślałem na początku, że trochę to jakiś biofilm, ale okazuje się, że ten kwas podchlorawy reaguje z formą amonową nawozu. I ty jakie stosujesz? Jest tam niewiele, ale troszeczkę...
Niewiele. Saletrę wapniową to jest jedyny nawóz, w którym, który zawiera saletrę no, amonową, postać amonową.
Tak.
Tak to nie dodajemy w tym roku, bo tak troszeczkę przewertowaliśmy różnych opracji, opracowań, tak, i wszędzie piszą, żeby przy szalonym korzeniu nie stosować jakichś tam polepszaczy wzrostu, czy, czy właśnie amonowa postać też powoduje nadmierną wegetatywność.
Wegetacyjnie by szło za bardzo. Czyli generalnie...
I wycofaliśmy w tamtym roku, jeszcze na początku była, w tym roku wycofałem całkowicie postać amonową.
Tak. Całkowicie.
Wygląda na to, że, że tak trzeba, bo no, krzaki są zdrowsze, nie ma tak aż takiego y, nasilenia tej wegetatywności w tym roku.
No właśnie, bo... Tak, bo to pewnie wiele rzeczy się złożyło na to, że troszeczkę się poprawi.
Dajemy radę tak obrobić, bo przez w tamty, do tej pory przez dwa czy trzy lata nas wykańczało to, że już nie byliśmy w stanie zapanować nad wzrostem wegetatywnym.
No właśnie, bo tu widzę biologiczną tylko ochronę przeciwko szkodnikami
Tak, ochrona biologiczna, nie było tu robione żadnych zabiegów na, na grzyby.
i jak do tej pory nie ma
Nie ma żadnych praktycznie, troszkę mącznie, ten, nie może, przepraszam, przędziorek nas troszeczkę zaatakował, jak to na plantacji ogórków zawsze jest i, i będzie, jest roz, poroznoszona biologia.
szkodników też. No to zawsze jest.
Potem, później sypaliśmy jeszcze fytosejlusa, no i, i staramy się jakoś to ograniczać, bo i przez to też nie stosuję żadnych zabiegów.
Planujesz tą uprawę jeszcze do kiedy? Bo jak patrząc to jeszcze rośliny mocne, to myślisz do...
Dopóki się da, dopóki ekonomicznie będzie to uzasadnione i, i tak naprawdę będziemy siać pomidora prawdopodobnie gdzieś koło czwartego, piątego czerwca, no to do piętnastego, dwudziestego czerwca, jeżeli to będzie ekonomiczne, będziemy to trzymać.
Tak? No to super. Reasumując, yy...
Co w tamtym roku i przez ostatnie lata już, w tamtym roku już w maju praktycznie nie było ekonomii, ale już nie mieliśmy wyjścia, nie było co robić, do, żeby...
czyli plony rok do roku na pewno są większe, nie?
Tak, są większe, no, no dużo jest zmiennych w tym roku, no, począwszy od odmiany, pogoda tak samo, termin sadzenia, no i, i ten właśnie kwas podchlorawy i na razie jestem z tego, tutaj jestem zadowolony, że, że to naprawdę fajnie zadziałało i, i efekty są.
Tak, no pogoda. Czyli możemy, my doradzamy ewidentnie, że trzeba byłoby nie półprocentowe, czyli ten półtora procentowy pewnie od początku.
Tylko trzeba jeszcze zobaczyć i wytestować, czy jak dużo tego dawać, czy to trzeba dawać przykładowo tam jedno podlewanie, trzy podlewania, pięć podlewań, bo to też ekonomia i raz na tydzień, tak, bo to wszystko musi mieć wpływ na ekonomię.
Tak. Ale, ale raz na tydzień. Tak, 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 żeby, żeby nie ten. I, i to, co ważne, my mówimy, no, żeby sobie zbadać, czy przypadkiem nie ma, bo albo są te płynne nawozy wapniowe i wtedy one jeszcze mają mniej formy amonowej, bo niestety kwas podchlorawy rozkłada amonową do amidów. Eee, jeśli y, jesteście zainteresowani, to firma Royal Brinkman czy Agro Smart Lab prowadzi sprzedaż tego polskiego produktu na bazie, tu dodamy, bo kwas podchlorawy jest w stu procentach biodegradowalny, wytworzony tylko z naturalnych składników i my wszyscy mamy go w swojej krwi, w białych ciałkach krwi. Czyli życzę zdrówka, Paweł.
Dziękuję bardzo.
I bardziej ekonomicznego, ale to już niestety koszty inne związane z produkcją.
Tak, to już
No tutaj jest dylemat olbrzymi, no ale, ale dajesz radę.
jeszcze daję radę. Zobaczymy, co przyniesie jesień teraz, bo to wszyscy wiedzą, że problem największy to teraz jest opał, bo przez te wszystkie zawirowania wojny, no nikt nie wie, co się, co się może wydarzyć, nawet czy będziemy w stanie dokończyć produkcję w jesieni, bo
Opał, tak.
Może, może nie ma.
Teraz się udało. Jeszcze się udało, bo mieliśmy jakieś zapasy i dzięki temu udało się nam to dobrnąć do końca. Teraz jeszcze trzeba zakończyć sezon wiosenny, a co będzie w jesieni, to zobaczymy.
Dzięki bardzo za rozmowę.
No dziękuję bardzo.
Dziękujemy.